Dzień dobry, Pani Elu. Nazywam się Grażyna Lange, jestem dziennikarzem. Proszę Pani, i widziałam i słyszałam Pani wypowiedź dotyczącą parentyfikacji. Chciałabym z Panią przeprowadzić krótki wywiad. Mówimy dużo też o mediacji, ponieważ mamy ten uroczysty dzień. Wiemy, że jest to jedna z metod pozasądowego, próby pozasądowego załatwiania spraw rodzinnych, konfliktów. Jak Pani sądzi, czy w temacie parentyfikacji mediacje będą nam służyły?
Myślę, że mediacje mogą odgrywać bardzo ważną rolę w tym, żeby odciążyć dziecko od słuchania o problemach rodzinnych, ponieważ rodzice mają miejsce i mają specjalistę, gdzie mogą poruszyć te tematy. Mają kogoś, kto jest przygotowany merytorycznie do tego, żeby pomóc im poradzić sobie z ich życiowymi zmaganiami, ktoś, kto właśnie pełni rolę profesjonalnego mediatora. I tutaj dziecko jest odciążone, nie musi dźwigać na barkach różnych historii rodzinnych. To po prostu wszystko jest ulokowane w pokoju mediacji, więc myślę, że to ma ogromny wpływ, bardzo pozytywny na rodziców. Dzięki temu oni lepiej się komunikują i swoje sprawy załatwiają w dorosłym gronie.
Czy Pani uważa, że to spotkanie z mediatorem i w jaki sposób mediator dowie się, że jest problem właśnie z dzieckiem? No bo w mediacji dziecko nie bierze udziału. Czy są jakieś znaki, czy są jakieś wypowiedzi stron, które by świadczyły o tym, że właśnie w ten sposób dziecko jest łączone z rozwodem rodziców?
Na przykład możemy rozpoznać to po komunikatach, jakie używają rodzice. Na przykład samotna matka może powiedzieć, że mój 11-letni syn to teraz najstarszy mężczyzna w rodzinie. On bierze za nas odpowiedzialność. I to pokazuje, że ona pokłada zbyt duże nadzieje, jeśli chodzi o jej syna, ponieważ 11-letni syn jako najstarszy mężczyzna w rodzinie czuje się ogromnie odpowiedzialny za całą swoją rodzinę. Ona może to powiedzieć, chcąc wywrzeć swego rodzaju presję na przykład na byłego partnera, a jest to właśnie bardzo negatywne dla dziecka. Czyli możemy rozpoznać to za pomocą komunikatów, jakie używają rodzice o swoich dzieciach. Na przykład moja córka musi radzić sobie już sama, jest już dużą dziewczynką, musi zajmować się rodzeństwem. To są takie komunikaty, które wskazują nam, że coś jest na rzeczy, że tutaj te dzieci mogą być podatne na zjawisko parentyfikacji.
I w tej sytuacji, jak pani widzi rolę mediatora?
Myślę, że mediator przede wszystkim daje rodzicom możliwość, żeby oni porozumieli się między sobą, żeby te problemy nie lądowały w domu, na przykład kiedy jest dziecko, mają inną przestrzeń, gdzie mogą poruszyć te tematy, a mediator to osoba, która może usprawnić ich komunikację, przetłumaczyć w pewien sposób ich komunikaty na zrozumiałe przesłanie, żeby oni mogli nawzajem siebie zrozumieć. Przede wszystkim to jest bezpieczna przestrzeń, gdzie tylko i wyłącznie dorośli zajmują się dorosłymi sprawami.
I wtedy mediator, słuchając wypowiedzi każdej ze stron, jak powinien się do tych wypowiedzi odnieść? Co może z nimi zrobić, co powinien, a czego nie powinien?
Mediator nie powinien dzielić się swoim własnym zdaniem i oceniać sytuacji. Mediator może przedstawić rodzicom perspektywy możliwości korzyści, kiedy oni rozwiążą ten konflikt między sobą, ale może też na przykład powołać się na klauzulę generalną dobra dziecka, żeby tutaj rodzicom zasugerować, że kierujmy się tym właśnie, co jest dobre dla dziecka i pokazywać im różne strategie, dzięki którym oni sami wypracują sobie rozwiązania dojścia do tego. Ale przede wszystkim tutaj warto podkreślić nasz główny cel, czyli właśnie dobro dziecka. Czasami rodzice w tej walce między sobą zapominają o tym, że tak naprawdę głównym celem powinno być właśnie dobrostan ich dziecka.